Cześć, tu Stefan Olga dziewięć Paweł Mariusz. E, dzisiaj mamy drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego, godzina osiemnasta dziesięć. Z Adamem, e, który już tam na przodzie idzie, e, S Q dziewięć Paweł Paweł Wanda. E, zmierzamy na szczyt e, Trzy Korony. E, samochód zostawiliśmy na parkingu. Niby, niby płatny, ale już nikogo nie było, budka była zamknięta. Eee, I idziemy dzisiaj na Trzy Korony, jak wcześniej wspominałem, z oznaczenia soty S P P I zero zero dwa. Eee, jesteśmy na wysokości czterystu pięćdziesięciu metrów nad poziomem morza. No i a szczyt ma osiemset bodajże dziewięćdziesiąt, plus minus, zawsze zapominam. Za dużo tych cyferek. No i cóż, idziemy, zobaczymy, czy uda nam się zdobyć szczyt po ciemku. E, e, w sumie go widać tutaj, tylko wy go tutaj nie zobaczycie. O, tutaj. W oddali, w oddali, w oddali go nie widać. Cóż, słabe światło, nie widzicie mnie. Więc idę, idę po ciemku zdobywać szczyt. Hej. C Q SOTA, C Q, C Q SOTA, this is Sugar Oscar nine Papa. Sugar Oscar nine Papa Portable C Q SOTA. Szlak praktycznie od, e, od zostawienia auta jest taki kamienisty, drobny szuter, nie, przeszka-, nie przeszkadzający niczemu. E, ale przed nami już taka skała, wy, wy jej nie widzicie, ale skała jest taka ładna. A skale drzewa. No i tak to wygląda. Idziemy do przodu. sześćset osiemdziesiąt metrów. E, troszeczkę wieje. E, szlak teraz wiedzie schodami. E, ciemno w lesie, więc za bardzo, za bardzo nie ma o czym mówić, bo nic nie widzimy. No i taka droga przed nami. Szczyt zdobyty, Trzy Korony jest przyklepane. E, szukamy tego żeby zarzucić anteną i uciekamy na dół. Takie ładne widoczki. Idziemy, wy tego nie widzicie. My idziemy tutaj, żeby sobie tylko antenę e, rozwiesić, bo tutaj nie mamy jak. Trzy metry niżej. Sugar Oscar nine Papa, Sugar Oscar nine Papa Portable C Q SOTA.
Oscar November three, Uniform Alpha.
Uh, Oscar November three Uniform Al Alpha, good evening. My name is Mario, reference Summit Sugar Papa, Papa India zero zero two five nine.
Yes, you are five by seven, five by seven, seventy-three, good SOTA, bye-bye.
Thank you, seven three three, bye bye. C Q SOTA, C Q, C Q SOTA. This is Sugar Oscar nine Papa Stock Portable C Q SOTA.
Italy November three, Alpha Delta Florida.
Italy, November three, Alpha Delta Florida. Uh, good afternoon, uh, good evening, five nine.
Okay, Q S L, hello, uh, five to seven, five to seven in North Italy. Thank you for coming, ciao, ciao.
Thank you, seven three three, bye bye. Uh, Sugar Oscar nine Papa, Sugar Oscar nine Papa Portable C Q SOTA. Uh, C Q SOTA, C Q, C Q SOTA. This is Sugar Oscar nine Papa, Sugar Oscar nine Papa Portable C Q SOTA. Uh, C Q SOTA, C Q, C Q SOTA. This is Sugar Oscar nine Papa, Sugar Oscar nine Papa Portable C Q SOTA.
Sierra Victor two, Oscar, X-ray Sierra Mario Q S L.
Yes, Q S L, good evening. My name is Mario. Uh, five nine, fifty-nine, uh, Sugar Whiskey, uh, Sugar Victor two, Oscar X-Ray Sugar, five nine.
Sierra Victor two, Oscar, X-ray Sierra Mario, five by one, five by one, a lot of Q R S. Sierra Victor two, Oscar, X-ray Sierra, all the best, seventy-three.
Thank you, seven three three, bye bye. Mm, takie małe podsumowanie wyprawy tutaj z Adamem S Q dziewięć P P W e, na szczyt Trzy Korony. E, udało mi się zrobić e, dwanaście łączności, e, siedem łączności na e, czterdziestu metrach i pięć łączności na dwudziestu metrach. Dziękuję wszystkim łowcom e, za łączności. E, tak podsumowując, pierwszy raz byłem na Trzech Koronach, nic nie widziałem, bo było ciemno, jedynie to co pod nogami. Strasznie wiało. Wiało tak, że no, na podejściu na początku tutaj między skałami i później tam na samej górze chciał nam głowę urwać, więc za dużo tam nie posiedzieliśmy, może tam dwadzieścia dwadzieścia pięć minut i uciekaliśmy na dół. No, zeszliśmy tutaj i tutaj jest mały taki powiew. No nic, dziękuję bardzo. Jest godzina dwudziesta pierwsza, tam z groszem, no i za dziesięć dziesiąta? No, widzicie, za dziesięć dziesiąta, takie w miłym towarzystwie to szybko czas leci. No, to nic. Dziękuję wszystkim, do widzenia, dobranoc, miłego oglądania, cześć, do widzenia, siedemdziesiąt trzy. Hej.